Drogie rybki, to jest karta Twojej weekendowej porady. I tak, szóstka pucharów mówi nam o tym, że wracamy myślami do krainy dzieciństwa, kiedy nasze życie było troszkę mniej skomplikowane niż teraz. Widzimy na tej karcie dwoje takich dzieciaczków słodkich, takich skrzatów prawie, które układają jakieś polne kwiaty w tych pucharach, a w tle takie proste, dość surowe, bardziej wiejskie zabudowania. Więc dla niektórych rybek może to być też taka chęć mm, uczynienia swojego życia prostszym, może nawet w niektórych przypadkach wyjazdu z miasta na wieś, albo wyprowadzka na przykład na emeryturze na wieś. A dla tych młodszych rybek właśnie myślenie o y, tych y, miłych chwilach w dzieciństwie, które wydawały się być takie, y, no wydawało się nam wtedy, że tak będzie zawsze, prawda? I tutaj w tej karcie może być Twoje takie źródło mocy, żeby myśleć o tym, żeby nasze życie, żeby cieszyć się małymi rzeczami w życiu, prostymi, na pozór banalnymi. Bo jak potrafimy się cieszyć z małych rzeczy, to jak przyjdą duże sukcesy, to też lepiej te sukcesy zniesiemy. Bo wiecie, nawet z sukcesem można sobie nie poradzić. Drogie rybki, dobrego weekendu. Do usłyszenia.